Witaj. Dziś chciałbym podzielić się swoimi przemyśleniami na temat naszych ograniczeń. Co się dzieje, gdy je nie uznajemy? Dlaczego nie chcemy uznawać swoich ograniczeń? Co by się mogło wydarzyć, gdybyśmy je uznali? I do czego nas to właśnie będzie prowadziło? Ale niczym zaczniemy. Nazywam się Grzegorz Byczek, jestem psychoterapeutą w nurcie analizy bioenergetycznej. Oprócz psychoterapii indywidualnej prowadzę też warsztaty grupowe na sali oraz kursy online. W opisie znajdziecie link do mojej strony, gdzie jest pełna informacja o warsztatach, które prowadzę. Zacznijmy. Często możemy usłyszeć sky is the limit. Słyszymy to, gdy chcą nam powiedzieć, że świat nie ma ograniczeń, wszystko możemy, to tylko od nas zależy. Ale czy to jest naprawdę prawda, że wszyscy mogą wszystko, że każdy może wszystko osiągnąć? A co gdy nie mogę czegoś osiągnąć? Co gdy mi nie wychodzi? Co gdy, no właśnie, próbuję, ale nie wychodzi? Czy to znaczy, że jestem słaby, że jestem luzerem? Żyjemy obecnie w takim świecie coraz bardziej narcystycznym, postawionym na jednostce, na ja, gdzie coraz więcej mamy oczekiwań, mamy być jacyś. Oczywiście można powiedzieć, że to ten świat nam daje te ograniczenia i tą presję, ale finalnie to my przejmujemy tą presję i sami mamy to uwewnętrznione. Sami jesteśmy dla siebie tacy właśnie popychający w kierunku osiągnięć, w kierunku tego, żeby jak najwięcej realizować. Można byłoby powiedzieć, że coraz bardziej pompujemy balonik, balonik naszego ego, balonik naszego wyobrażenia, jacy powinniśmy być. No właśnie. Gdy nie uznajemy swoich ograniczeń, można byłoby powiedzieć, że jesteśmy tacy bardzo surowi i wrodzy do tej prawdy, którą mamy w sobie. Czyli nie uznajemy, nie akceptujemy rzeczywistości, że nie każdy może robić wszystko, że nie każdy może osiągnąć top, że nie każdy nadaje się do wszystkiego. Żyjemy w iluzji, że to tylko od siły woli i mojej ciężkiej pracy zależy, czy coś osiągnę, czy nie.
Nie biorąc pod uwagę naszą specyfikę, nasze wnętrze, tego, kim naprawdę jesteśmy. Tworzymy sobie presję, ciśnienie, która pcha nas do tego, aby coraz bardziej osiągać, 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 czyli jakby coraz bardziej podporządkować się celom, a nie temu, co jest w nas. W jakimś sensie można powiedzieć, że czujemy się upokorzani, upokarzani swoimi ograniczeniami. No właśnie, dlatego właśnie boimy się uznawać te ograniczenia, bo gdybyśmy uznali swoje ograniczenia, to boimy się, ta część nas, która tak ciśnie i pcha nas do osiągnięć, że będziemy wyśmiani, upokorzeni, odrzuceni, niezaakceptowani, że będziemy słabi, będziemy po prostu kiepscy, czyli kiepscy w porównaniu do kogoś, kiepscy w porównaniu do X, Y i tak dalej. Można byłoby tak się zastanowić, skąd się u nas to wzięło, kto nas tak porównywał, kto nas wyśmiewał, kto na nas tworzył presję, że mamy być jacyś, że mamy być lepsi, że to za słabo. No i oczywiście to pcha nas w kierunku naszej historii, naszych wczesnodziecięcych doświadczeń, gdzie być może było to nazwane wprost, a może nie nazwane wprost, ale była ta presja, żeby być jak najlepszym, najlepszym uczniem, najlepiej mieć wyniki, osiągnięcia w sporcie też od razu top, jakby ciśnienie, ciśnienie, przez co my, żeby być akceptowanym przez to środowisko, które na nas wywierało presję, chcieliśmy sami być jak najlepsi, osadzając swoją wartość, swoje poczucie wartości na swoich osiągnięciach. No i jeżeli to się stało taką naszą drugą skórą, naszą takim uwewnętrznieniem, no to teraz jesteśmy w tym ciśnieniu, w osiąganiu. I dla jasności nie chodzi tutaj mi o to, że nie ma sensu starać się i chcieć osiągać jakieś cele. Mówię o pewnym takim nadmiarze tego, że przysłania nam to już takie nasze codzienne życie, taką prawdę, że my mamy ograniczenia, tylko po prostu jesteśmy w tym więcej, więcej, więcej.
Oczywiście skala tego może być różna. Możemy nie akceptować swoje ciało i tak samo tutaj próbować jak najwięcej, jak najmocniej je ćwiczyć, żeby było jak najładniejsze, a nie żebyśmy się dobrze w nim czuli, nie żebyśmy czerpali z niego więcej przyjemności, tylko żeby ładnie wyglądało, żeby miało osiągi. I to jest ta różnica. Możemy wykonywać te same ćwiczenia, ale ktoś będzie miał tą motywację wewnętrzną, ale to lubię i bardzo się dobrze tak czuję i czerpię dużo przyjemności z tym, z tego ruchu, z tego właśnie, ze swojej wydolności, a ktoś robiąc te same ćwiczenia na zewnątrz, my nie będziemy w stanie w jakimś sensie tak prosto określić, będzie robił to, żeby się porównać do kogoś, osiągnąć z ciśnienia, a nie z przyjemności. No właśnie, czyli teraz co gdybyśmy uznali swoje ograniczenia? Do czego nas to prowadzi? No, z jednej strony oczywiście jest to trudny proces, bo jest to proces, który będzie nas konfrontował z lękiem o bycie ocenionym, wyśmianym, odrzuconym i upokorzonym. I oczywiście to jest tylko moje uproszczenie, ale jakby w tym, co się złego może stać, gdy odpuszczę. Że już nie będę akceptowany, kochany, może ktoś będzie się ze mnie śmiał albo po prostu się ode mnie odsunie. Ale z drugiej strony, gdzieś w głębi zaczniemy uznawać swoją rzeczywistość. Będziemy wychodzić z iluzji tego, jacy jesteśmy naprawdę. Jest to szansa dla nas, żeby się zaakceptować, żeby stać się dla siebie, dla tego wnętrza nas, dla tej esencji nas, wnętrza nas. Nie tam, że ktoś inny jest, to my jesteśmy. To jest esencja nas, żebyśmy stali się łagodniejsi, bardziej wyrozumiali, bardziej przyjmujący i akceptujący siebie. Znowu frazes pokochaj siebie, ale to jest frazes, jakby jak tylko mówimy, o kocham siebie, kocham siebie, <laughs> ja w to nie wierzę. Ale jeżeli zaczniemy zwracać uwagę na te swoje ograniczenia i zacząć z nimi pracować i w uznawaniu, pracować w sensie takiego uznawania i jego widzenia ich, to możemy transformować swój stosunek do siebie z tego wrogiego ciśnienia Do większej łagodności. Oczywiście po drodze być może będziemy potrzebować się skontaktować z wszystkimi uczuciami, które będą przychodzić, bo jeżeli zaczniemy uznawać swoje wnętrze, to też stworzy się przestrzeń do tego, że być może zaczniemy czuć złość na swoich rodziców, że nas tak cisnęli, albo smutek, że właśnie byliśmy tak traktowani. Może przyjść też smutek i żal, że być może przez te 30, 40, 25, 55, ilekolwiek lat macie, mieliśmy przysłowiowo drabinę przystawioną nie do tej ściany, co chcieliśmy, że po prostu zaczęliśmy, inwestowaliśmy w swoim życiu, żeby osiągać coś, co tak naprawdę nie jest nasze i to może budzić smutek, stratę, poczucie straty, może budzić taką pustkę, to kim jestem w środku i jakby rozpocząć proces poznawania siebie, bolesny, trudny, ale tak naprawdę zbliżający nas do prawdy o nas, do tej wewnętrznej rzeczywistości naszej, a nie iluzji, jacy mamy być, co mamy osiągnąć. Tutaj chciałbym rozróżnić między łagodnością a pobłażliwością. Łagodność uznaje rzeczywistość swoich braków, ale to nie znaczy, że i tu mam skończyć i już nic, no i po prostu położyć się na kanapie i nic nie robić. Nie, to chodzi o pewną łagodność, z której również możemy, jeżeli chcemy pracować nad swoimi słabościami, nad swoimi brakami i budować siebie, nadal możemy pracować. Nadal możemy się rozwijać, ale z innego miejsca, być może wybierając inne rzeczy, które chcemy rozwijać, a być może chcąc rozwinąć troszeczkę coś, a resztę mówię, oj, to już bym musiał bardzo dużo wkładać wysiłku, żeby to zmienić, może to już może tak być. I uznanie to nie jest odpuszczenie. Może być odpuszczeniem i puszczeniem akceptacji, ale to nie musi być takim totalnym mam wywalone. To jest lęk częsty, gdy zaczynamy pracować z tym, że to jak tak puszczę, to już po prostu będę miał na wszystko wywalone. Być może będziemy mieć wywalone na rzeczy, które do tej pory robiliśmy, bo jeżeli to jest drabina przystawiona nie do tego muru, co do tej ściany, co chcielibyśmy wewnętrznie, no to może mamy na to wywalone. I rozumiem, że tu się tego możemy obawiać, a coś, jeżeli się okaże, że inwestowałem Przystawiałem tą drabinę przysłowiową nie do tej ściany, co chciałem. Wyszedłem, a jest tam pusto, nie daje mi to satysfakcji. No właśnie, ale kierując się do tego swojego prawdziwego ja, do tej prawdy o sobie, coraz bardziej będziemy spójni, coraz bardziej będziemy dawać sobie szansę na lepsze życie. Być może z mniejszymi osiągnięciami, a być może z mniejszymi osiągnięciami tu, a pojawią się obszary, w których nam łatwo idzie i wcześniej nie rozwijaliśmy. A może po prostu troszeczkę będzie biedniej, a może po prostu troszeczkę będzie inaczej, ale z większą ilością lekkości, luzu, przyjemności, dostępu do siebie. No i oczywiście każdy wybiera za siebie. Każdy wybiera, może ktoś, kto słucha teraz, może powiedzieć, nie bzdury, po prostu ja chcę mieć największą firmę na świecie albo ja chcę to osiągnąć. I to jest, jak nie osiągnę, to nie będę szczęśliwy. Jeżeli tak uważacie, to oczywiście wy wybieracie. Natomiast dobrze jest zreflektować, gdzie mnie to prowadzi, czy to tak naprawdę jest dla mnie, czy dla wyobrażenia, czy imidżu, który chcę zbudować, osiągnięć, które mam zrealizować i czy to tak naprawdę da mi to poczucie szczęścia i zadowolenia. Według mnie paradoksem jest to, że czym więcej uznajemy swoich ograniczeń i je przyjmujemy i akceptujemy, tym lepiej, swobodniej możemy żyć. Nie wiem, czy ja powiedziałem, że paradoks, może to nie jest paradoks, może to jest właśnie <laughs> rzeczywistość, ale paradoks w stosunku do takiego mainstreamu sky is the limit. Tego, że wszystko mogę osiągnąć i tylko siłą woli, wysiłkiem, to ode mnie zależy w 100%. Według mnie nie. Ale to właśnie były moje przemyślenia. Tutaj dziękuję. Jeśli podobają się Tobie moje nagrania, słuchasz je do końca, to zachęcam do zasubskrybowania, przyciśnięcia dzwoneczka po to, żeby dostawać informacje o kolejnych moich nagraniach. Dzięki.